No zobaczymy, czy teraz będzie. Czy nie będzie. <laughs> No, dawaj, dawaj. Na szczęście dźwięk już mam. <laughs> Testing, testing. Tralalesti. Dobra, to wystarczy. Zobaczymy zaraz, czy mam obraz, czy nie mam. Mam. Ha! O to chodziło. Już wiem. Karwa. O Jezu. Dawaj. No. Dobra, zobaczymy. Network. Invite. Only. Ok. Let's see. Jak będzie z transferem? Wygląda nieźle. Nie rwie. Robić benchmarki, upload jednocześnie. This is strange. Oh fuck, ale go rozpieprzyłem. Borek, pięknie, Borek, pięknie, Borek, pięknie. Borek, pięknie. Żyćku, żyćku, troszkę żyćku, proszę, proszę, żyćku, troszkę żyćku, jeszcze chwilkę, jeszcze mała chwilka, jeszcze, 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 dawaj żyćku.
Your eyes deceive you. An illusion fools you all. I move for the kill.
Borek, Borek, dawaj, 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 Borek. Żyćku. A, reload, kurwa, reload. Goliat. Oh yeah. Co to było, nawet nie wiem. Jakiś ostry fire. Żyćku jest jakieś? Coś tu jeszcze lata? Ktoś tu jeszcze biega? Ktoś wyszedł. Dobra, to żyćku proszę.
The true world revealed. Weakness is now known to me. Time to go to work.
See ya. Anyone else? I chwila spokoju. No dobra. Sprawdźmy, czy mi działa. I bench i Overlay i dźwięk jako tako. Zobaczymy. No dobra, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Pa, pa!